O, drogie. Ech, nigdy nie będę miała tyle pieniędzy. Wow, pieniądze. O nie, tylko nie to. Nie chcę, żeby ktokolwiek to zobaczył. Zasłonię to. Tak będzie lepiej. To były moje ostatnie spodnie. Niedługo nie będę miała już żadnych pieniędzy. I iPhone'a. I będę musiała żyć na ulicy. I jeść resztki. O, o. Nie mogę na to pozwolić. Oto rozwiązanie. Zagram w Squid Game i wygram nagrodę pieniężną. To świetny plan. Auć! Hej! Jestem tutaj. Co? Kobietom wstęp wzbroniony? Co to ma znaczyć? Tylko mężczyźni? Co za okropny seksizm. Ech, chyba nie tak miało być. O, o nie, nie powstrzyma mnie żaden głupi zakaz. Chyba pójdę tędy. Co? Auć! Świetnie! Teraz podam się za gracza. Przyda się. To mi pasuje. Prawie zapomniałam. Chyba pójdę tędy. Ups, przepraszam. Jestem Jamie. Jestem Ari. To znaczy Aaron. Zgadza się. Miło poznać. A, o, to manicure. Hej chłopaki, co tam? Jestem Ray. Auć. Bardzo miło. Chyba się zaczyna. Jestem podekscytowany. Witamy w pierwszym wyzwaniu. To o, próba sił. Um, start. Cóż, spróbujmy. Okej. O. Auć! Boli, boli, boli. Patrz i ucz się. Ha! Właśnie tak. Ha! Właśnie tak.
Mm, okej. Okej, to nie jest takie trudne. To naprawdę trudne. Mm. A, mam cię. Och, dzięki, Ray. Nie ma za co. Nie ma to jak maseczka na koniec dnia. Chyba... Myślę, że to wystarczy. Aaron, twoje wąsy. A, mm, wciąż tam są. Chwileczkę. Chyba mam... Wiedziałem! Jesteś dziewczyną. Dziewczyna. Mogę wyjaśnić. Tam jest dziewczyna. Alarm! Jamie, proszę nie mów nikomu. Inaczej wylecę na ulicę. No cóż, jesteś prawdziwym przyjacielem. Eee, w porządku. <laughs> Muszę się przebrać. Witamy w drugim wyzwaniu. Zajmijcie swoje pozycje. Powodzenia wszystkim. Gra rozpoczęta. O! Uwaga, uwaga! Wszyscy gracze. O! Skanowanie uczestników. Wykryto ruch. Zaczynamy. Gra trwa. Z drogi! Niegrzeczny. A! Uwaga, uwaga! Wszyscy gracze. Och, musimy to zrobić. Prawie. Tak! Test się skończył. Hurra! Wygraliśmy. Mm, to znaczy, gratulacje. Mm. Ari, możesz zostać zdemaskowana. A teraz, gdzie jest krem? Ach, jest. Ktoś nadchodzi, kryć się. Och. Cześć, Jamie. A... Czyj to makijaż? To chyba mój. Po co ci makijaż? Mm, to hobby. Pomaga na suche usta. <laughs> Chcesz spróbować? Nie, dziękuję. Uff, było blisko. Ari! O, <laughs> pasuje ci w sam raz. Witamy w trzecim wyzwaniu.
Nie jestem fanem lin. Do dzieła. Ups, jest głośno. Zaczynamy. Uuu, auć! Ach. Uuu. Znowu porażka. Tylko ty i ja. O, jest gorąco. Tak lepiej. Ha? Co? E! To niedorzeczne. Auć! Test zakończony. Aaron wygrywa. Hurra! O! Muszę lecieć. Zdecydowanie coś tu jest nie tak. Zaraz dowiem się prawdy. Aha. A... Auć! Kto rzuca kanapkami? Kto zdejmuje czapki innym ludziom? Wiedziałem. Jesteś dziewczyną. Nie masz dowodu. Uwaga, wszyscy! Idź do strefy gry. O nie, Ray, proszę. A... Nie wydawaj mnie. Dobra, chowaj się. Gdzie się podział twój przyjaciel? <laughs> um, o, o kim mówisz? Nie zadzieraj ze mną. Naprawdę nie rozumiem. Widziałem jeszcze jednego. Fiu, znalazłem. Eee... Mmm, pyszne. Pospiesz się, rozpoczyna się gra. Fu, o, chyba. Jesteśmy gotowi. Mmm, mniam. A o, rozpoczyna się czwarte wyzwanie. Teraz! Okej. Auć! To boli! Doktorze, umieram!
O, prawie. A? O nie! Ha! Zwycięstwo jest moje! Nie poddam się tak łatwo. To jest o wiele wygodniejsze. To jest to! A... O! Wygrałem! Och, Ari, jesteś taka słodka i silna. Eee, znowu mam brodę. Naprawmy to. Świetnie. <laughs> Ari. Hej, Jamie. A... Co jest? To dla ciebie, Ari. Hej, co to za przegryw? Ty sam jesteś przegryw. Weź to. Przestań, zdemaskujesz mnie. Koniec z tym. Oboje. Co to za hałas? Skąd się wzięły te kwiaty? To... <laughs> O, to dla ciebie. Dziękuję za twoją pracę. Eee, co to było? Czas ogłosić zwycięzcę. Jestem taka podekscytowana. I to będzie... A, a, a. To Aaron! Co? Ja? Ja? Ja wygrałem? Wygrałem! Tak. Twoja nagroda. Dedykuję moje zwycięstwo wszystkim dziewczynom. Co ona robi? Eee... Dziewczęca moc! Tam jest dziewczyna. Straż! Brać ją! Ups! Muszę lecieć. Uciekaj, Ari, uciekaj! A? O, to znaczy, co za koszmar. Wow, jestem w wiadomościach. Pierwsza dziewczyna, która wygrała Squid Game. Zmieniłam grę. Hej, Ari. Hej, Ari. Chłopaki, dzięki za pomoc. Jesteście prawdziwymi przyjaciółmi. Och, Ari. Mm. Och, Ari. Mhm. Muszę iść do pracy. A? E! A? Hej, to ja. Jak miło, że mam pracę. Do zobaczenia. Pa, Ari.
No.